Wszyscy mówią, dlaczego, po co, po co tam jeździsz? Przecież przegrywają. Ale kibic to nie jest chyba taka osoba, co tylko jeździ dla wyników. To oczywiście, że takich jest pełno. Multum. O, ogrom. Określenie mnóstwo. Kibicują wtedy, kiedy po prostu, a się to mówi, trzeba. Ale wtedy, kiedy już nie trzeba, to już po prostu nie kibic-, nie kibicują. Bo wyników nie ma. Dziwne. Nie? Wyników nie ma, to dziś nie kibicujemy, zostawiamy szale. Bo po co? Nie na tym polega kibicowanie. Kibicowanie polega na tym, że z drużyną się jest od początku do końca na dobre i na złe. Dziś nie idzie, trudno. Gardła zdzieramy. Może tym dopingiem pomożemy drużynie, żeby po prostu zaczęła wygrywać. No ale właśnie tak to jest z niektórymi osobami, które właśnie sobie myślą, że kibicowanie jest tylko wtedy, kiedy są wyniki, a kiedy ich nie ma, to po prostu wyników nie ma. Ja już dość trochę przeżyłem. Tych porażek było mnóstwo, dotkliwych, wstydliwych. I dalej jestem. Jeżdżę, kibicuję. Bo moim zdaniem kibic jest na dobre i złe, aż od poczęcia, aż od śmierci. Tak to powinno wyglądać u każdego, a nie, bo dzisiaj mnie się kuźwa odwidziało, bo przegrali drugi, trzeci mecz i już kibicować nie będziemy, nie ma takiej opcji. No nie, tak to właśnie nie funkcjonuje, ale tak jak już powiedziałem, jest tyle osób, co sobie tak myśli. Jadąc na każdy mecz, każdy z nas zawsze chce, żeby drużyna po prostu wygrała. No, ale no i świat piłki nożnej jest tak skonstruowany, że jest to po prostu, jakby to powiedzieć, niemożliwe, żeby drużyna wygrywała wszystkie mecze w swojej historii, czy jak to tam nazwać. No ale no niestety źle może być, może być dobrze.
Ale z drużyną się jest na dobre i złe. Też dużo informacji takich czytam o kibicach, którzy dziś kibicują tej drużynie, a jutro kibicują innej drużynie. To są tacy kibice, idą za zawodnikiem. Wiecie, o co mi chodzi. Czyli zawodnik dzisiaj gra w Borussii, jutro gra w Bayernie Monachium i tak dalej, i tak dalej. To są tacy kibice dla mnie, którzy kibicują tylko zawodnikowi, nie danemu klubowi, tylko zawodnikowi. Po prostu gdzie się on przemieszcza, tam oni są z nim. Czy to są prawdziwi kibice? No, na pewno nie prawdziwi kibice jako e, kochający własny klub, ale to są kibice danej osoby, którzy podążają za nim, za danym, za danym zawodnikiem. Po prostu śledzą na bieżąco jego karierę, praktycznie znają wszystkie szczegóły o nim. Jeżdżą na mecze, gdzie właśnie dziś przykładowo gra w Bayernie Monachium, a już za kilka tam tygodni, czy dajmy w następnym sezonie gra w Realu Madryt. To później przenoszą się właśnie z Barcelony do Realu Madryt. To są te kibice właśnie, którzy kibicują danej tylko osobie, nie klubowi. Ale też takich kibiców po prostu trzeba szanować, bo jakby nie było, też jednak kibicują danemu piłkarzowi, ma swoich tym piłkarz tych fanów. No i tak to mniej więcej właśnie wygląda z tymi kibicami danej osoby. Ale tak jak już powiedziałem, my kibice, którzy kibicują wiernie klubowi, zawsze są na dobre i złe. Nie jest to tak, że tak jak już powiedziałem, dziś jest wynik, to dziś kibicuję, jutro nie ma wyniku, to jutro nie kibicuję. No, u mnie takich rzeczy, kwestii nie ma. Na pewno jestem wkurzony po przegranym meczu, ale tylko takim, gdzie nie oddali serducha na boisku. Po prostu olali ten mecz, by tak to powiedzieć. To jestem naprawdę zły.
Bo kibice dopingują po to, żeby po prostu szło nim lżej, lepiej, żeby ich wspomóc w tych słabych chwilach. No a oni, jeżeli nie oddawają tego serducha, to na pewno złość jest wielka u nas w sercu. No ale tak to właśnie wygląda z tym naszym światem kibicowskim. Co dalej w moim tutaj nowym programie, jak obserwujecie tutaj w moim kanale, tak jak już powiedziałem w poprzednim, nie kilka chyba tam filmików do tyłu, robię jeszcze takie różne próbne filmiki, co tak naprawdę chcę robić. Ale tak jak powiedziałem, jestem kibicem, jestem pracownikiem Borussii Dortmund, więc pod tym kierunkiem właśnie będę filmiki tworzył, czyli nie tylko będziemy tu mówić o samej piłce nożnej, nie będziemy tu tylko o kibicowaniu, ale będę podążał właśnie tą ścieżką kibicowską, ale zarazem też odwiedzał różne ciekawe miejsca. Pierwszy taki już wyjazd, który mam zaplanowany, to jest szóstego kwietnia. Lecimy do Barcelony, później mecz Barcelona-Borussia Dortmund, powrót w piątek. Przesiadamy się do samochodu i już z Düsseldorfu, prosto z lotniska chwilę wpadamy do domu, jak się to mówi, na szybciutko przepakować trochę tasze i do samochodu i w podróż do Monachium, bo dwunastego później jest mecz Borussia, e, Bayern Monachium Borussia Dortmund i też będę chciał właśnie pokazać widzom tutaj wam, jak to mniej więcej w Monachium wygląda. Byłem już raz jako miasto, naprawdę byłem zaskoczony, ale to już inne sprawy, nie będę o tym mówił, czym byłem tak bardzo zaskoczony, ale pozytywnie. Więc będzie się działo, jakby nie było tutaj na kanale. Dziękuję tym, którzy już śledzą. Jak umiecie w jakiś sposób pomóc mi przesłać ten kanał dalej, żeby ta oglądalność była większa, to będę bardzo wdzięczny Wam. Rzeczy, które na pewno będę chciał zrealizować, to dużo rzeczy związanych z kierunku właśnie Borussii, pod Borussię Dortmund, czyli pokazanie tego wszystkiego, ale też na pewno będę chciał odwiedzić inne stadiony, Tak zwane te mecze, które bardzo mnie będą interesować, ciekawić. No ale tutaj w Bundeslidze problem jest z biletami. Nie jest to tak proste, żeby sobie wejściówki zorganizować, powiedzmy sobie na drugą Bundesligę. Takie mecze jak w Hamburgu wysprzedane, czy w Kolonii wysprzedane, czy w Schalke wysprzedane. Jeśli nie masz tego członkostwa, to jest naprawdę wielki problem, tak jak tu w pierwszej Bundeslidze, czy Borussia Dortmund, czy Bayern Monachium i inne, inne kluby. Ja mam też szczęście, że jestem, pracuję w Borussii Dortmund. Mam te mecze domowe na, i widzę na bieżąco, widzę te mecze, na bieżąco śledzę, jestem tam. To mogę dużo powiedzieć, dużo informacji tutaj przesłać. Gorzej już właśnie wygląda z tymi meczami wyjazdowymi, bo zasada jest taka, że tych biletów wyjazdowych jest bardzo mało, więc zazwyczaj ultrasi to, czyli ci, którzy prowadzą doping, ogarniają te wejściówki, ale nie wszyscy, nie wszyscy. Jest masa osób, które po prostu też wyjeżdża na mecze wyjazdowe, a sześć tysięcy biletów przykładowo, gdzie Borussia dostanie na wyjazdowe spotkanie, to też oczywiście zależy od pojemności stadionu. To naprawdę chętnych jest masa, więc też jest ciężko dostać, ale jakoś to będziemy ogarniać. Nie będziemy patrzeć, że nie idzie, bo idzie wszystko, tylko jak się to mówi, małymi krokami, a do celu. Więc śledźcie, będę bardzo wdzięczny Wam. Będzie tych filmików coraz, coraz więcej. Na pewno już najbliższy to kolejny to już w niedzielę. Mecz z Mainz. Też różne informacje Wam powrzucam tutaj na kanale. Plus jeden. Dlaczego właśnie? Dużo pyta, dlaczego kanał plus jeden? Dlaczego nie piłka nożna, coś, coś takiego. No, dlaczego kanał plus jeden? Bo plus jeden, czyli jest jeden więcej, czyli my jako kibice są my tym dodatkowym zawodnikiem, wsparciem dla, dla piłkarzy. Przez to plus jeden. Więc tak sobie to wymyśliłem. Jest dużo rzeczy, których też bych chciał pokazać tutaj na kanale, ale mały, tak jak powiedziałem, małymi krokami do przodu. Będę na pewno też chciał pokazać Borussię, jak to mniej więcej wszystko tam wygląda. Jest to poukładane, ale to z biegiem czasu. Więc śledźcie na bieżąco, będę wdzięczny Wam. A tak jak już powiedziałem, jeżeli potraficie te filmiki, filmik, przepraszam, udostępnić dalej, to będę wdzięczny. Powiem szczerze, jestem laikiem tutaj na YouTubie.
Więc za bardzo się nie zna, czy w ogóle jest taka możliwość przesłania filmiku dalej. To muszę trochę poczytać. Więc jeszcze raz śledźcie, będę wdzięczny. Widzimy się już w niedzielę, a później jedziemy do Barcelony, tak jak już powiedziałem, Monachium i podążamy dalej. Też oczywiście będzie mecz z Leverkusen tutaj na moim kanale. Wyprawa oczywiście. Mówię cały czas o wyprawach. Nie będzie żadnego, <clears throat> jakby to powiedzieć wam, filmików z meczu, bo po pierwsze, na co trzeba mieć zgody, bo głównymi sponsorami właśnie jest Sky. Więc żeby uzyskać prawa autorskie, to jest bardzo ciężko. Więc nie będę tu stawiał filmików z Bundesligi, może jakieś tam małe fragmenty, ale bardzo mało ich tu będzie. Raczej będę chciał wam pokazać, jak to wszystko wygląda przed meczami, jak dane miasto wygląda. No, pod takim punktem będę tutaj realizował swój program. Dzięki, że jesteście jeszcze raz i do następnego.